Jak wygląda trasa 6 km w górach? Zapraszam na bieg. Krótka pętla z obciążeniem. Ten dystans lecę jako zamykający, czyli na samym końcu pilnuję, żeby wszyscy dotarli na metę. No i jest pierwsze podejście. Łącznie traska ma chyba około 600 metrów przewyższenia, no więc trochę jeszcze tego będzie. To się nazywa dobry support. 400 metrów w górę, 2,5 km za nami i właśnie pojawia się wyczekiwany punkcik reggae. Więc będzie można coś zjeść i się napić. Fajnie. Pięknie tu jest, naprawdę. Oj, nawet krówki, więc może będzie świeże mleko. Ten punkt jeszcze zamknięty, bo on jest na dłuższe dystanse, więc lecę dalej. A teraz truchcikiem do dołu. Powiem wam, że te góry kuszą. Tam bym poszedł. Tylko to już chyba bardziej techniczne wchodzenie, ale tam bym poszedł.
I co, gładko.
Gładko, na to długo czekałem. Jedzonko i woda. Najlepiej. A jutro czeka mnie ta góreczka. Tu, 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 tam, tam na górę. Spotkałem większą ekipę, więc teraz będzie bardziej wesoło. No i znowu mamy do góry, tylko teraz w cieniu i w lesie, w pięknych warunkach. Krowy na trasie, dodatkowe przeszkody albo dodatkowy punkt reggae, zależy kto jak podchodzi. Czas na fotkę. Ostatnia prosta, 4 przeszkody i kończę 6K, które wykazało się 11 km, ale to w sumie taki ładny wacik, przyjemny. Chyba wszyscy są zadowoleni. Dajcie znać, jak wam się podobał ten bonus. Bardzo fajnie się zamykało, spokojny spacerek, ale przynajmniej miałem czas, żeby wszystko popodziwiać. Fajna ekipa ze mną. Polecam. Traska zamknięta, bardzo fajna wycieczka dzisiaj i rozgrzewka przed jutrem, a jutro to dopiero będzie porządne wyzwanie.